Dzień dobry, Marcin Cichoński, witam w naszym cyklu rozmów Po stronie kultury. I od razu zapytam moją gościnię, czy się nie obrazi, jak powiem osoba kultowa, artystka, legenda polskiej sceny muzycznej Renata Przemyk.
Osoba kulturalna pasowałoby bardziej.
Mhm. To na pewno.
I jakaś część kultury na pewno, bo myślę, że po tych 30 paru latach mogę sobie taki malutki fragmencik gdzieś tam zarezerwować. I dobrze mi jest czuć się częścią tej kultury. Z tą kultowością bym tak nie szarżowała, bo tak jak z gwiazdami, ze wszystkim, to u nas to jest bardzo na wyrost.
Mhm.
Gdzieś tam używane są słowa i ja nie wiem, czy ty nawet chyba po śmierci, tak jak z legendą, chyba dopiero można kogoś tak ocenić w taki sposób i tak go szufladkować. Natomiast jestem szczęśliwą posiadaczką takiej ilości, też znowu złe określenie, beneficjentką takiej ilości publiczności, która dała mi szansę przez te 30 parę lat funkcjonować na mój sposób i robić to, co kocham. No i to jest sukces i to jest bardzo istotne.
Ale masz w swoim repertuarze nagrania, które są po prostu śpiewane i rozpoznawane natychmiast. Ja podejrzewam, że taką najbardziej kiedyś rozpoznawalną Babę zesłał Bóg, to ludzie śpiewając przy ogniskach czasem po prostu tak, przy ogniskach domowych czy ogniskach gdzieś tam na kempingach, to po prostu już jakby znają jako coś, czym się wychowali.
Przy ogniskach domowych.
Dobrze ci z tym, że zbudowałaś takie charakterne, takie bardzo wyraziste piosenki, melodie, które weszły do naszego krwiobiegu?
Po latach zaczęła przychodzić duża część, zwłaszcza młodych ludzi, z kochaną w takiej formie.
Mhm. Właśnie, chciałem o to zapytać, tak.
I to chyba było mi z tym bardziej po drodze, bo tam to baba była takim
Mhm. Trochę żartem, tak.
rodzajem zabawy, żartem. Śmieję się, że z faktami się nie dyskutuje. Babę zesłał Bóg i tyle. I też na swój moment ona była jakby zaśpiewana, zagrana w taki sposób, zresztą jak cała Jachozna, który miał trochę być w kontrze do tego, co się działo na wtedy i mainstreamowym, ale nie tylko mainstreamowym rynku. Jakby poza w tych koniec lat 80., poza tym, co się działo jeszcze na festiwalach emitowanych, transmitowanych w telewizji, był Jarocin i z kolei skrajność w drugą stronę, czyli punk, czy mocny rock, czy alternatywa grana w taki sposób i z takimi tekstami, że miało tam po prostu z tego wzierać na wszelkie sposoby nieposłuszeństwo.
I taki bunt wobec tego, że nie możemy być w pełni wolni. Ja się załapałam na jakby końcówkę tego czasu i bardzo mi w tym wszystkim brakowało poczucia humoru, takiego zdrowego dystansu.
Mhm.
No trudno, żeby on miał jakoś dużo miejsca, bo byliśmy jeszcze tak świeżo po takim jeszcze ściśnięciu systemowym. Ale to już zaczynały się otwierać te drzwi coraz szerzej i szerzej i potrzebowaliśmy takiego spuszczenia powietrza. I okazało się, że to poczucie humoru, ten typ poczucia humoru i ten sposób grania bardzo się sprawdził. I myślę, po prostu trafiliśmy w ten punkt.
Sama wywołałaś Kochaną, bo to dla mnie też był fenomen. Pojawiło się to nagranie już paręnaście, jak nie więcej lat temu, zaśpiewane niezwykły. Och, to był...
Łapię, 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 łapię.
Dobrze?
Jestem doświadczona matka.
Ja powtórzę pytanie. Okej, dobrze.
<laughs> Potrafi dziecko złapać w locie.
Okej. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tutaj. Jak wydziergać co trzeba, zabezpieczyć, obiad ugotować, dogonić na placu zabaw.
Tak. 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 Okej.
Chyba mamy, tak? Wszystko, co trzeba.
Mamy.
Dobra. Mogę robić i mówić.
Dobrze, dobrze. Okej. Kochana powróciła po naprawdę wielu latach, bo to było nagranie stworzone kiedyś z Katarzyną Nosowską, czyli 22 lata.
W 2002 już.
I wtedy mam wrażenie, że to nagranie nikt sobie nie zdawał sprawy, że ono powróci i stanie się taką rzeczą, która jest chóralnie śpiewana na przykład na festiwalach, słyszałem, która powraca na takie ważne zestawienia najważniejszych polskich piosenek. Spodziewałaś się i jak to odebrałaś, takie nagłe drugie życie Kochanej?
No z mojej perspektywy to tak nie wygląda.
Mhm.
To nie może narodzić się ponownie, kto nigdy nie umarł.
Okej.
My gramy w zasadzie z małą przerwą miałam w 2007 drobne problemy zdrowotne, ale w zasadzie poza tymi paroma miesiącami gramy na wciąż.
Mhm.
I miło jest obserwować, jak ta piosenka gdzieś tam zyskuje coraz więcej słuchaczy. Kolejne pokolenia dołączają i przychodzą. To też jest fantastyczne dla mnie, że przychodzą na przykład matki, przyprowadzają córki, czy rodzice z dziećmi, czy ktoś daje przyjaciołom bilet na koncert w prezencie, na urodziny.
Mhm.
I oni mówią, nie słyszałem, a teraz po prostu będę przychodzić, bo podoba mi się, bo to jest coś dla mnie. Że jakby to dołączali kolejni i kolejni. I ta Kochana zyskiwała na jakby tym, że i dołączali nowi słuchacze, ale też cały czas korciło mnie, żeby coś zmienić. I na takim jubileuszowym koncercie Na Poland Rocku zaśpiewał ze mną Olaf Deriglasoff, a na płycie już tej jubileuszowej z mężczyznami w duecie z 13, no to tutaj duet w tej piosence poprosiłam Igora Herbuta i on po prostu tak pozamiatał, że tam w studio naprawdę zakręciła mi się łezka, że można, że w taki sposób jeszcze można, że jeszcze od tej strony, że tam jest tyle emocji ukrytych i tyle bliskości takiej i czułości w tej piosence, która może dotyczyć par, jak się okazuje, wszystkich możliwych.
Oczywiście, że tak. Powiedziałaś słowo nieposłuszeństwo, mówiąc o Jarocinie, a ja mam wrażenie, że właśnie ten bunt to pod prąd, które było wizytówką Jarocina, w innym wydaniu, to jest twoja tak naprawdę wizytówka, twoje hasło. Bo teraz mamy 2024 rok, znamy już projekt z Dagadaną, ruszycie jeszcze w trasę koncertową, są ogłoszone nowe koncerty i to jest kompletnie rzecz, która ma zmusić słuchacza w tych czasach, które są takie szybkie, które są takie ekspresyjne, gdzie na Instagramie podobno, czy nawet już na TikToku mamy percepcję 5 sekund, tak, a wy proponujecie z Dagadaną projekt, który wymaga tego, żeby usiąść, żeby po pierwsze zastanowić się, o czym wy śpiewacie, jakiego rodzaju lirykę stosujecie, jakimi słowami próbujecie do nas dotrzeć, a z drugiej strony stosujecie takie instrumentarium typu lira korbowa, czy tam niektórzy mówią, że Hardegarda, mniej zostawmy to.
Mhm. To jest przerażające. U nas lira korbowa.
Tak, lira korbowa, to jest kompletnie niepopularne. To wymaga skupienia.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze. <laughs> Ale to było takie założenie, że to nie ma być coś takiego, co przykuje, tylko ma być, zatrzyma tego, który jest właśnie instagramerem, tylko to ma być dla ludzi, którzy żyją refleksyjnie.
My strasznie potrzebujemy takiego zatrzymania, potrzebujemy tej refleksji i potrzebujemy wydłużenia tej uwagi. To, o czym mówisz wszystko, taki tryb życia nerwowy, szybki, z bardzo krótką informacją, krótkim żywotem tej informacji, krótkim skupieniem, <clears throat> to nas wyniszcza. To jest jak narkotyk, że potrzebujemy takiego dopalacza już natychmiast i ta przyjemność z tego trwa chwilę. Próbujemy gdzieś tam po prostu kolejne dawki zwiększone i kolejne i kolejne. I w pewnym momencie prędzej czy później albo już się ci, co niektórzy się zorientowali, albo się dopiero zorientują, że to prowadzi donikąd. Że to jest tak jak właśnie z wszelkimi rodzajami używek. Jest to erzac. Coś, co ma stanowić zamiennik prawdziwego życia. Ja głęboko wierzę, że to się będzie gdzieś tam przeplatać, że przyjdzie ten czas na dłuższą uwagę, na zatrzymanie się dłużej. Nie da się być szczęśliwym tak pstryk minuta po prostu już cię uszczęśliwię, przeżyję tam jakiegoś rodzaju, kurczę, euforię, orgazmy na wszystkich polach.
Mhm.
I potem następuje tak czy inaczej takie no to zbocze drugie tej góry. Tylko możemy gdzieś tam powoli sobie opadać, a możemy upaść z hukiem. Warto gdzieś pokusić się o tą refleksję. Ja myślę, że prędzej czy później to ona na większość z nas gdzieś tam spłynie, że ten sens, ta radość leży w spokoju, że potrzebujemy tego, żeby się wyciszyć, a za tym idzie całe bogactwo doznań. I wiem, że świat już idzie w tym kierunku na wielu płaszczyznach i w wielu miejscach, że staramy się gdzieś tam zagarniać tej przestrzeni, tego czasu coraz więcej i czerpać z tego przyjemność. My gdzieś tam dążymy do tej przyjemności, tylko że ona powinna być innego rodzaju, taka bardziej w wersji plateau, niż już natychmiast sekunda albo trzy i no to takie życie grozi skróceniem tego życia po prostu maksymalnie.
Albo natychmiastową drogą do tego, żeby być bardzo nieszczęśliwym człowiekiem.
Tak. Nie jesteśmy w stanie żyć na wysokim C, na wciąż. To się może zdarzać tak punktowo. I fajnie, bo jak jesteśmy gdzieś tam w dolince przez dłuższą chwilę, potem mamy większy kontrast. Odczuwamy to głębiej, uczymy się na zasadzie takim sinusoidalnych wydarzeń, że coś jest lepiej, coś jest gorzej i porównujemy to i myślimy i wyciągamy wnioski. Mówi się, że mądry człowiek popełnia ten sam błąd tylko raz. No, nie wszyscy jesteśmy tacy mądrzy, natomiast żeby tych błędów było jak najmniej i żeby ich ilość zmniejszała się właśnie drogą odrabiania lekcji. Ja też bardzo długo dochodziłam do tego, że ten spokój jest istotny i to, żeby nie dążyć ciągle do bycia lepszym, ciągle do szukania czegoś jeszcze, co jeszcze mnie uszczęśliwi bardziej. Czy że nie daj Boże, że znajdzie się ktoś, kto zrobi tę robotę za mnie, że po prostu znajdzie się ten ktoś i po prostu on sprawi, że ja będę szczęśliwa. Nie wiem jak, ale przyjdzie taki, co będzie wiedział, tak? Jak nie będziemy wystarczająco wyraźnie dostrzegać tego wszystkiego dobrego, co się dzieje wokół i to, że to nie jest idealne i nie musi być, tak samo jak my nie musimy być idealni. To, co się dzieje w mediach społecznościowych zwłaszcza, ten nacisk, ta presja jeszcze poparta wszystkimi receptami wokół, plus operacjami, plus tu można sobie coś podciągnąć, tu można sobie podpompować, tu można mieć gadżet taki i natychmiast się wskakuje na jakąś półkę z napisem jestem cool, jestem okej, nie wiem, co tam teraz jest najbardziej trendy.
Ale to jest... Spotykamy wielu takich nieszczęśliwych ludzi, którzy się zapędzają w taki kozi róg. Też jest ważne, żeby rodzice tym dzieciom, matki córkom, ale też ojcowie synom, rodzice dzieciom po prostu mówili, że są wystarczająco dobrzy, że możemy się pięknie różnić. Każdy z nas ma inne odciski palców. Jak się okazuje, to każdy z nas ma inne organy też ma inne. Że jesteśmy tacy różni.
Tak jest.
Mamy też dużo podobieństw, ale fajnie jest w tym wszystkim znaleźć właśnie taki balans, że jesteśmy wystarczająco dobrzy. Jeżeli rodzice dzieciom powiedzą, będą to powtarzać często, będą motywować do rozwoju, ale w taki zrównoważony, dobry sposób, motywować, żeby dzieci wyznaczały sobie jakieś cele. Ja nie jestem przeciwko takim zupełnie bezstresowemu wychowaniu, żeby była jasność, bo to jest ważne, żeby gdzieś tam po prostu nauczyć dziecko tego dążenia, a nie tylko spuścić ze smyczy. Natomiast nie ma tego wszystkiego, jeżeli dziecko nie czuje się kochane.
Mhm.
I potem starszy człowiek, coraz starszy, dorastający, jeżeli on będzie miał poczucie, że jest ona, on, że jest kochane, że jest wystarczająco dobre, takie jakie jest, nie musi być ani wystarczająco chude, ani wystarczająco zdolne, piękne, nie wiem co tam jeszcze, może rozkwitnąć. Ja widziałam po prostu, jak potrafią rozkwitać dzieci, ludzie, którzy zaczynają być kochani, którzy czują się kochani.
Mhm.
To są niewiarygodne historie. Ja sama pochodzę z domu takiego, gdzie to było raczej chłodne wychowanie. Starali się nas rodzice jakby przekonać, że no było na tyle biednie, że to, co będzie mieć w głowie, jest ważne, że wykształcenie, solidny zawód, że trzeba być porządnym, uczciwym człowiekiem. Ale już nie było słowa kocham cię, już nie było chwalenia, wręcz takie nie wolno za bardzo chwalić, bo ktoś popadnie w jakąś tam zarozumiałość, czy Bóg wie co.
Mhm.
Nie było pochwał, było po prostu takie...
Tak. Myślę, że to jest głos takiego naszego pokolenia.
I to jest dokładnie nasze pokolenie.
Nie chwal się za bardzo.
Ja słyszałam, kto sam siebie chwali, to już odebrał swoją nagrodę.
Tak, i pokorne ciele dwie matki się.
Tak, w związku z tym, jak przychodziłam z przedszkola, tam z piosenkami, z wierszykami, to nikt nie mówił, żebym mu więcej coś zaśpiewała czy powiedziała, tylko zapracowani, zacharowani rodzice w małym mieszkanku, oni chcieli tylko tego świętego spokoju.
Mhm.
Człowiek, tak jak jest ta piramida Maslowa, no to my nie docieraliśmy gdzieś tam do tego, do tych szczytów.
Mhm.
Nie starczało ani za bardzo na kulturę, ani za bardzo na czas dla siebie. I też się zastanawiam, że gdybym ja była w pełni szczęśliwa w swoim rodzinnym domu, to bym pewnie na studia nie poszła.
Mhm.
A dla mnie to był sposób na wyrwanie się z domu i poznanie nowego świata i tam otwierałam szeroko oczy, co tam się dzieje.
Mhm.
A weszłam do tego nowego świata jako strasznie nieśmiała dziewczyna, niepewna siebie,
No jak się patrzy na ciebie na scenę, to ciężko, na scenie to ciężko w to uwierzyć teraz.
przekonana o swojej nieatrakcyjności, o tym, że nie jestem wystarczająco dobra, żeby można było mnie pokochać.
Mhm.
I niosłam to z sobą długo. Miałam mnóstwo kompleksów co do urody, figury. Jak teraz patrzę na te zdjęcia, to bym się tak puknęła, przytuliłabym tą dziewczynę przede wszystkim.
Mhm.
Mówię, co ty, i potrząsnęła, co ty w ogóle mówisz? No niczego mi nie brakowało, byłam zwyczajna. A jednocześnie miałam potrzebę właśnie przemówienia jakimś głosem. Nie umiałam, byłam na tyle nieśmiała, że nie mówiłam zbyt wiele. Zmieniło się, jak widać.
Mhm. Bardzo dobrze.
Natomiast okazało się, że mam szansę wypowiedzieć się w muzyce. Wchodziłam na scenę i stawałam się inną osobą. I potem dopiero po latach dotarło do mnie, że mówię, o, ty to taka silna jesteś. Że ja gdzieś podświadomie stworzyłam wizerunek osoby takiej, jaką chciałam być.
Mhm.
Potem mijały lata, gdzieś tam na skutek przeróżnych doświadczeń, lepszych, gorszych, milszych, mniej miłych. Gdzieś tam w końcu, po przemyśleniu wszystkiego, po odrobieniu lekcji, zaczęłam siebie lubić i zaczęłam gdzieś tam pogłębiać tą refleksję, jakby to wszystko miało wyglądać, żeby tacy ludzie, takie dziewczyny na moim miejscu lubiły się wcześniej.
To usłyszeliśmy trochę taki twój manifest, trochę opowiedzenie tego, jaka jesteś, jakie masz ideały, a dodam, że to był tylko wstęp do pytania o Dogadane i płytę. O to, że ona ma nas wyciszyć, że ona ma nas ukoić i sprawić, że się zatrzymamy i sprawić, że pomyślimy o czym.
No tak, a ja opowiadałam ci życie.
Ale bardzo dobrze, ja bardzo tego wysłuchałem.
<laughs> Ale nie bez przyczyny.
Tak, bo ta płyta też nas do takich wniosków prowadzi.
Bo Wera o tym jest.
Tak.
O tym, jak powstaje kobieta, jak się tworzy, jak się konstruuje sama na własne potrzeby, na potrzeby świata i to, że nie musi odpowiadać na wszystkie potrzeby tego świata i być cały czas pod presją.
Mhm.
Tam jest opowiedziane jej życie od poczęcia, od poczynania, od budowania związków, budowania relacji z samą sobą, z resztą świata, o związkach, o macierzyństwie, o zawodach miłosnych, życiowych. Tam jest piosenka dla córki, jest o dzieciach, jest o księżycu, bo jesteśmy cykliczne. Trochę fizjologicznie, anatomicznie to wszystko, to jednak te różnice są na tyle duże, że warto je poznać i I polubić, zaakceptować zwyczajnie. To po prostu są rzeczy, które są jakie są i tutaj nie ma dyskusji. Aż po świadome odchodzenie.
Mhm.
Stwierdziłam, że tam nie będzie tematów tabu, bo ja też się jakby wśród nich wychowałam. Chcę się pozbyć wszystkich możliwych. Zresztą to jest płyta, którą tak naprawdę napisałam dla córki.
Mhm.
Chciałam, żeby ona nie przeżywała tych wszystkich problemów, nie napotykała takich barier i przeszkód, jakie ja napotykałam, niewiele wiedząc tak naprawdę. I jednocześnie, tak jak mówią Daga z Daną, że to jest hymn życia, hymn radości. Żeby się w tym wszystkim móc cieszyć. Żeby się cieszyć, to dobrze jest to najpierw poznać, polubić, zaakceptować, otoczyć się dobrymi, fajnymi, ciepłymi ludźmi, ale też kobiety powinny się otoczyć kobietami takimi, które one jako starsze mogą przekazać tym młodym, żeby nie, że są wystarczająco dobre, że są kochane, że nie muszą poznawać wszystkiego od zera same, tylko jakaś część będzie im przekazana. Że tutaj też ja nie wiem,
Jejku, ja mam nadzieję, że ktoś tego wysłucha spokojnie, że ktoś się nad tym zatrzyma, co mówisz. To są tak ważne kwestie.
ale jednocześnie w sposób przystępny, pokazane z wykorzystaniem brzmień z całego świata właściwie, bo też tutaj też nie ma ograniczeń.
Tak. Mhm.
To jest lira korbowa, jest tam Tomek Drozdek, który zaprosiłam, którego jako jednego z wielu fantastycznych muzyków, bo mam super zespół, jakby stworzony na potrzeby tego projektu. Gra na około 80 instrumentach i gra naprawdę, gra na nich, czy tworzy pejzaże, opowiada historię.
Mhm. Instrument.
To nie jest po prostu tylko odgrywanie melodyjek.
Słuchaj, wejdę w słowo, bo ja się zastanawiam, jak ciężką produkcyjnie, też tak życiowo jest zrealizowanie takiego koncertu na podstawie Wery. Wera to ja. Koncerty, tak jak mówiłem, one się jeszcze cały czas będą odbywać. Można dzisiaj nawet zarezerwować sobie, mimo że terminy są też niektóre bardzo odległe.
Można? Zapraszamy.
Jak to jest ciężkie wyzwanie, bo mówisz na przykład o 80 instrumentach. Albo to trzeba tak, ale albo to trzeba uprościć.
No nie naraz. <laughs>
No też nie wyobrażam sobie, że nagle pojawi się 80 muzyków na scenie. Jak to wygląda i jak to zostało zrealizowane, jak to będzie wyglądać też?
Jak już napisałam płytę, miałam w tyle głowy, że potrzebuję idealnego współbrzmienia kobiecego. Daga i Dana to był naturalny wybór, bo oprócz tego, że mają fantastyczne głosy, same zajmują się muzyką etniczną, to jeszcze są mądrymi kobietami, które też przepracowały jakby trudne wydarzenia w życiu. To bardzo zbliża. I mamy na tyle zgrane głosy, że potrzebowałam, żeby to wybrzmiało właśnie takie trzy w jednym. A dodatkowo zaprosiłam do współpracy producenta i multiinstrumentalistę Tomka Harego Waldowskiego, z którym pracowałam przy mężczyznach.
I na tyle się dobrze porozumieliśmy. Wiedziałam, że on to zrobi dobrze, że tam w tej głowie po prostu jest przestrzeń, że tam jest kosmos, że on ma taką wyobraźnię muzyczną, sam też ileś tam tych instrumentów również etnicznych opanował. I pracowaliśmy wspólnie nad aranżacjami, wspólnie jeszcze z Tomkiem Drozdkiem. I gdzieś tam po prostu potrzebowałam zagarniać tę przestrzeń również osobowo, żeby zaprosić takich ludzi, którzy będą mi wypełniać tę przestrzeń jak najpiękniejszymi dźwiękami. Harry to na tyle gdzieś tam opanował jakby wspólnymi siłami z Tomkiem Drozdkiem, że przygotowaliśmy, zresztą tu też ciekawie, bo po raz pierwszy wydarzyła mi się taka historia, że koncert premierowy w zeszłym roku na PPA przy Przeglądzie Piosenki Aktorskiej był jeszcze przed nagraniami płyty.
Mhm.
Stworzyliśmy jakby materiał na potrzeby koncertu po to, żeby usłyszeć, jak to będzie brzmiało, żeby poczuć tę energię.
Ponoć wielu muzyków mówi, że to jest właściwa droga, żeby najpierw zagrać koncerty, a dopiero potem wejść do studia, żeby tak naprawdę najpierw poczuć, jak to będzie brzmiało, a nie potem przekładać ten język.
No. No byłoby dobrze, ale nie zawsze się da. Bo to jest...
Oczywiście.
I tutaj jakby po tym koncercie gdzieś to zostały jeszcze tam dopieszczone różne tam szczegóły. Nagraliśmy i trzeba było dokonać selekcji takiej, żebyśmy faktycznie nie musieli zapraszać 80 muzyków, chociaż tam nie ma aż tylu instrumentów naraz.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, on umie grać na 80, ale nie wykorzystuje w całej płycie wszystkich i też w każdym utworze tam też nie więcej niż kilka.
Wiem.
I udało się jakby tak to wszystko przygotować, żeby to dobrze brzmiało na koncertach i z tego, co wiem już też od widowni, no to brzmi. Ale przede wszystkim w nas wyzwala taką energię, że po koncercie już było tych kilka koncertów. Przyszli ludzie i po prostu widać było, że są tak naenergetyzowani.
Słuch.
Kobiety ze łzami w oczach mówią, to o mnie, to o mnie, to Wera, Wera to ja. I poczułam, że chyba trafiliśmy w ten właściwy punkt.
Bardzo ładnie to brzmi, Wera, to ja. A ja zadam na koniec prowokacyjne pytanie. Dlaczego każdy facet powinien posłuchać tej płyty?
Każdy, któremu zależy na tym, żeby poznać kobietę. A każdemu mądremu będzie zależało. Nie da się stworzyć dojrzałego, szczęśliwego, mądrego związku bez poznania się nawzajem.
Może będzie tak, że jakiś mężczyzna stworzy płytę taką o mężczyznach i ja wtedy natychmiast jej posłucham.
Ja mam wrażenie, że płyt o mężczyznach, filmów o mężczyznach, książek o mężczyznach tego typu powstało już niezmiernie wiele.
Obawiam się, że takich odartych z tych mitów, z tych takich kultowych, ikonicznych obrazków, tych superbohaterów, tak, no to tych to chyba nie ma znowu aż tak wiele.
Osób. Mhm. Superbohaterów Ojca Chrzestnego i tak dalej. Mhm.
To nie chodzi o to, żeby nagle po prostu obnażyć tego mężczyznę, tylko w nim jest wrażliwy człowiek. Ja to wiem po tylu latach. Spotkałam wielu ludzi w życiu, wielu mężczyzn i najbardziej się lubi tych, którzy chcą rozumieć, którzy się otwierają, którzy są czuli, rozmawiają, którzy są ciekawi tej drugiej strony. I tu otwiera się piękna przygoda. I po koncercie, tych kilku koncertach przychodzili też, byli też mężczyźni. I wiem, że tutaj też jest duże właśnie pole,
Zasiane ziarno.
jest zasiane ziarno i z całego serca zapraszam płcie obie.
Ta rozmowa pokazała, jest odpowiedzią na pytanie, dlaczego lubię słuchać, <laughs> ale nie tylko z płyty Renaty Przemyk. Pięknie ci dziękuję.
O, najlepsza recenzja, dziękuję.